Doczekaliśmy się trzeciego patcha do Hytale. Co prawda jest mniejszy, ale dodaje kilka ważnych rzeczy, które po kolei wam wypunktuję, więc zapraszam do oglądania.
Reklama!
Jeśli chcesz wspierać rozwój mojego kanału, to podczas kupowania Hytale wystarczy, że w Creator Code wpiszesz Pancernik. Zaczynamy od kosmetyków. Do gry doszły nowe elementy ubioru, m.in. nowe czapki oraz nowe buty z dodatkowymi wariantami kolorów. Można też zauważyć drobne poprawki wizualne fryzur, więc postacie wyglądają po prostu lepiej niż wcześniej. Duże drzwi nie zamykają się od teraz, jeśli coś je blokuje. To ma zapobiec bugom, gdzie drzwi zamykały się na mobach albo powodowały dziwne problemy z blokami. Naprawiono również problemy z teleportami. Po użyciu jednego z nich trzeba odejść kawałek, zanim będzie można z nich skorzystać ponownie, dzięki czemu nie da się już spamować teleportami i bugować gry. Sortowanie ekwipunku w końcu działa poprawnie i jest przypisane do klawisza T. Jedno kliknięcie i cały ekwipunek automatycznie się porządkuje. Dodano również błyskawiczne przerzucanie itemów między skrzynką a ekwipunkiem i na odwrót, za pomocą shifta i kliknięcia. To mała zmiana, ale bardzo mocno przyspiesza zarządzanie itemami. Budowa kurnika również została przyspieszona. Do jego stworzenia wystarczy teraz warsztat trzeciego tieru zamiast piątego. Dzięki temu farming jest dostępny znacznie wcześniej. Od teraz mamy możliwość stawiania bloków na górze dużych skrzyń kłębek, a więc jest to kolejne usprawnienie, które przyczyni się do wygodniejszego budowania baz. Naprawiono błąd, który pozwalał łapać martwe NPC przy pomocy Capture Crate. Takie sytuacje nie powinny już występować. Dodano nowe, własne znaczniki na mapie. Można je dobrowolnie nazywać, zmieniać kolor i ikony, a także udostępniać innym graczom w multiplayerze. Kompas pokazuje teraz również, czy dany znacznik znajduje się nad czy pod graczem. Twórcy poprawili balans broni. Naprawiono niespójności w obrażeniach między tierami oraz koszty staminy przy blokowaniu niektórych broni. Wszystkimi włóczniami można teraz rzucać i stakują się do 5. W końcu działają tak, jak można by się tego spodziewać. Nekromancja dostała solidne ulepszenia, przywołane miniony są szybsze, bardziej agresywne i reagują, gdy gracz jest atakowany. Dodano również nowy typ szkieletów, w tym jednostki zasięgowe. I to były najważniejsze zmiany w trzecim update'cie do Hytale. Jeśli chcesz pełne patchnoty, to znajdziesz je na oficjalnym eksie Hypixela. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tych zmianach i czego ci zabrakło. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym materiale. Mówił do was Pancernik, hej!